Życie potrafi nas zaskakiwać w najmniej oczekiwanych momentach. Alina, kobieta sukcesu pragnąca kariery, zmierzyła się z wyborem, który zmienił wszystko. Romans z przystojnym kontrahentem zakończył się nie tylko podpisanym kontraktem, ale i ciążą. Jak poradzi sobie z konsekwencjami? Oglądaj dalej, aby poznać całą prawdę o wyborach, które mogą zrujnować życie lub otworzyć nowe możliwości. Nie mogę się już doczekać, kiedy zostanę babcią, mówiła moja mama przy każdej możliwej okazji. Zawsze, jak tylko nadarzyła się chwila, wracała do tego tematu, jakby była na jakiejś misji, której celem było przekonanie mnie, że tylko dziecko może nadać mojemu życiu sens. Z czasem te jej słowa, które niegdyś traktowałam jako niewinną rozmowę, zaczęły przypominać mi uciążliwy dźwięk, którego nie można się pozbyć. Drażniły mnie coraz bardziej. Mamo, wybacz, ale o tym to ja będę decydować, powtarzałam jej za każdym razem, choć dobrze wiedziałam, że moje słowa nie docierają. Mama traktowała to jak kolejną okazję do wtrącenia swojego zdania, nie bacząc na to, co odpowiadałam. Wy, młodzi, świata poza pracą nie widzicie, mówiła z głębokim westchnieniem, jakby ta cała nasza gonitwa za karierą była jedynie chwilową modą, czymś, co kiedyś minie, ale teraz przesłania nam prawdziwy sens życia. Każdy ma prawo sam dokonywać wyborów. Próbowałam jeszcze coś tłumaczyć, ale było to jak rzucanie grochem o ścianę. Z moją mamą nie dało się wygrać w dyskusji, bo miała jeden stały zestaw argumentów, z którego korzystała niezależnie od tego, co ja mówiłam. Boga byś się wstydziła, mieć tyle lat i żadnego dziecka, dodawała zwykle na koniec rozmowy, uderzając w czuły punkt, jakby chciała przypomnieć, że w oczach społeczeństwa, a zwłaszcza w jej oczach, moja wartość była niekompletna bez dziecka. Dyskusje z nią były jak walka z gumowym młotkiem, uderzanie nim w ścianę, która zawsze zostawała nienaruszona. Moje argumenty spływały po niej jak woda po kaczce. Nieważne, co bym powiedziała, i tak wiedziałam, że jej zdanie pozostanie niezmienione. W jej oczach byłam kimś, kto z uporem broni się przed oczywistością, czyli przed macierzyństwem, które, jak twierdziła, było najwyższym powołaniem kobiety. Gwoli ścisłości, dopiero co przekroczyłam trzydziestkę. Czy to tak dużo? Wydawało mi się, że mam jeszcze mnóstwo czasu na decyzje, które będą naprawdę ważne. Moja mama zaszła w ciążę mając zaledwie dziewiętnaście lat i zawsze oczekiwała, że pójdę w jej ślady. Była przekonana, że powinnam postąpić tak samo jak ona, bo przecież tak to się robi. Dla niej życie układało się według jednego ustalonego schematu. Najpierw szkoła, potem małżeństwo, a zaraz potem dzieci. Tymczasem ja nie tylko nie miałam dzieci, ale nawet nie byłam jeszcze pewna, czy ich chcę. To, że nie biegłam do ołtarza z pierwszym napotkanym mężczyzną i nie zakładałam rodziny w stylu, jaki ona sobie wyobrażała, było dla niej prawdziwym szokiem. Krytykowała każdą moją decyzję związaną z karierą zawodową. Dla niej byłam egoistką, która myśli tylko o sobie i o swojej pracy.
A przecież praca była dla mnie czymś więcej niż tylko sposobem na zarobek. To był mój sposób na realizację marzeń, na rozwój, na poznawanie siebie. Mama jednak widziała w tym jedynie poświęcenie czasu, który, jak powtarzała, mógłby być lepiej wykorzystany. Zegar biologiczny tyka, młodsza nie będziesz, powtarzała jak mantrę, jakby ta groźba miała na mnie zadziałać. Nie rozumiała, że ja nie potrzebuję przypomnienia o upływającym czasie, ja doskonale zdawałam sobie z tego sprawę. Ale dla mnie teraz był właśnie ten moment, kiedy zawodowo osiągałam sukcesy, kiedy czułam, że to mój czas, że to moje przysłowiowe pięć minut. Nie chciałam tego zaprzepaścić w imię cudzych oczekiwań. Ani mi się śniło rezygnować z siebie, z moich planów i marzeń tylko dlatego, że ktoś inny, nawet moja mama, uważał to za stosowne. Dziecko! Może kiedyś, ale na pewno nie teraz, kiedy tak wiele jeszcze chciałam osiągnąć. Niestety moja mama potrafiła być bardzo podstępna. Kiedy rozmawiała z dalszymi członkami naszej rodziny, wyolbrzymiała i przeinaczała wszystko, co działo się w moim życiu, zwłaszcza w kontekście macierzyństwa. W ich oczach byłam najpewniej zimnym, wyrachowanym potworem pozbawionym wyższych uczuć, nie wspominając o instynkcie macierzyńskim, który według niej powinien być dla każdej kobiety czymś naturalnym. Niewątpliwie byłam tematem wielu rodzinnych plotek przy niedzielnym obiedzie, tą egoistyczną córką, która karierę postawiła ponad wszystko, nawet ponad święty obowiązek posiadania dzieci. Czułam, jakby moja decyzja o skupieniu się na własnych aspiracjach życiowych i zawodowych była w jej oczach czymś skrajnie nienormalnym, niemalże społecznie niewłaściwym. Jednak ja doskonale wiedziałam, czego chcę od życia. Już jako dziecko marzyłam, aby zostać architektką. Każdy etap mojej edukacji, każda przeczytana książka, każdy projekt w szkole, wszystko to było częścią większego planu, który miał mnie przybliżyć do realizacji marzenia. Ukończenie studiów było ogromnym krokiem w tym kierunku, ale wiedziałam, że to dopiero początek. Studia architektoniczne, a później niekończące się praktyki kosztowały mnie mnóstwo wysiłku, zarówno fizycznego, jak i emocjonalnego. Nie było łatwo. Wielokrotnie siedziałam po nocach, dopracowując projekty, w których każdy milimetr miał znaczenie. Każda linia, każdy detal musiał być perfekcyjny. W międzyczasie starałam się zdobywać doświadczenie. Dosłownie chwytałam każdą możliwą okazję, by wzbogacić swoje C V o projekty związane z architekturą. Mimo tych trudów wiedziałam, że warto. W końcu zaledwie rok po ukończeniu studiów udało mi się zdobyć posadę w jednej z najbardziej prestiżowych pracowni architektonicznych w Krakowie. Był to dla mnie prawdziwy przełom. Moment, w którym zrozumiałam, że wszystkie te lata poświęceń i ciężkiej pracy zaczynają się opłacać. Nie mogłam opisać, jak bardzo byłam dumna z tego, co osiągnęłam. Czułam, że to dopiero początek, że moje marzenia o własnej firmie wcale nie są takie odległe, jak mogło się wydawać jeszcze kilka lat temu. Każdy dzień w pracy był dla mnie kolejną szansą na rozwój. Ciężko pracowałam, a moja determinacja została zauważona przez szefów. Doceniali moje zaangażowanie regularnie, powierzając mi coraz bardziej prestiżowe projekty, które niejednokrotnie wiązały się z delegacjami. Podróże służbowe, zarówno te krajowe, jak i zagraniczne, stały się dla mnie codziennością.
Nasze biuro miało szerokie kontakty międzynarodowe, współpracując z wieloma klientami spoza Polski, co otwierało przede mną niesamowite perspektywy na przyszłość. Każdy taki projekt oznaczał nie tylko prestiż, ale i szansę na zdobycie cennych umiejętności, które mogłyby mi się przydać w przyszłości, kiedy w końcu otworzę własną firmę. Mój awans był już niemal pewny. Wszystko zmierzało w dobrym kierunku. Ostatnim kluczowym sprawdzianem miało być pozyskanie niezwykle ważnego kontrahenta. W tym celu razem z moim przełożonym i koleżanką z biura udaliśmy się na służbową podróż do Madrytu. Miałam jeszcze jedną przewagę. Doskonale znałam hiszpański, co w tej sytuacji było ogromnym atutem. Perspektywa wyjazdu do stolicy Hiszpanii i możliwości uczestniczenia w tak ważnym projekcie napawała mnie niesamowitą radością. Czułam się, jakbym stąpała po ścieżce, która prowadziła mnie prosto ku realizacji moich zawodowych marzeń. Madryt zrobił na mnie ogromne wrażenie. Był to jeden z tych miast, które od pierwszego spojrzenia przyciągają swoją energią, tętniącym życiem, a zarazem majestatycznym pięknem. Choć Hiszpanię odwiedzałam już wcześniej, nigdy wcześniej nie byłam w jej stolicy, a jej wyjątkowa atmosfera zapierała dech w piersiach. Szkoda tylko, że nie było zbyt wiele czasu na zwiedzanie. Plan mieliśmy napięty, a pierwsze spotkanie biznesowe zaplanowane było już na dzień przylotu. Jednak życie bywa przewrotne. Czasami, kiedy wszystko idzie zgodnie z planem, los postanawia zaskoczyć nas w sposób, którego się nie spodziewamy. I to właśnie w Madrycie los postawił na mojej drodze coś, a raczej kogoś, kto kompletnie wywrócił mój świat do góry nogami. Wpadłam po uszy w zielone oczy i silne ramiona ognistego Hiszpana. W jednej chwili zapomniałam o wszystkich planach, celach i zawodowych ambicjach. Kolacja miała się odbyć w eleganckiej restauracji, co nieco mnie uspokajało. Wiedziałam, że to spotkanie biznesowe nie będzie sztywnym wydarzeniem w dusznej sali konferencyjnej, a raczej luźną rozmową przy winie i dobrym jedzeniu. Atmosfera sprzyjała nawiązywaniu nieformalnych relacji, które często są kluczem do sukcesu w takich sytuacjach. Już przy wejściu dostrzegłam, że delegacja reprezentująca naszego potencjalnego klienta liczyła trzy osoby. Od razu przyciągnął moją uwagę jeden z nich, wysoki ciemnowłosy mężczyzna o zjawiskowo zielonych oczach. Diego. Wyglądał, jakby właśnie wyszedł z okładki magazynu modowego, a jego urok bił na tyle mocno, że momentalnie straciłam kontakt z rzeczywistością. Z trudem odrywałam od niego wzrok. Mój mąż, Jacek. W tej chwili zupełnie o nim zapomniałam. Od jakiegoś czasu między nami było źle, a presja, jaką Jacek wywierał na mnie w kwestii posiadania dziecka, sprawiała, że oddalaliśmy się od siebie coraz bardziej. Każda rozmowa kończyła się kłótnią, a nasza relacja zaczęła przypominać ciszę przed burzą, którą oboje próbowaliśmy unikać. Ta presja, ta ciągła próba naciskania na mnie, abyśmy założyli rodzinę, była wręcz nie do zniesienia. Diego wręcz przeciwnie, patrzył na mnie tak, jakby w tym momencie byłam dla niego jedyną osobą na świecie. W jego oczach widziałam błysk, ten nieuchwytny magnetyzm, który pociągał mnie coraz bardziej. Gdy nasze spojrzenia spotkały się po raz pierwszy, poczułam, że ta noc nie skończy się na zwykłym biznesowym spotkaniu.
Atmosfera była coraz luźniejsza. Rozmowy powoli zaczynały się zbaczać z tematu kontraktu, a wino lało się bez końca. Śmiech, żarty, flirt, to wszystko sprawiło, że służbowe sprawy nagle zniknęły z naszej rozmowy, a w głowie miałam tylko jedną myśl – Diego. Kolacja trwała do późnych godzin nocnych, a ja, pod wpływem alkoholu i wszechogarniającej namiętności, w końcu wylądowałam z Diego w jego hotelowym pokoju. To, co wydarzyło się tej nocy, trudno mi było nazwać inaczej niż szaleństwem. To była najbardziej namiętna noc w moim życiu. Nigdy wcześniej nie doświadczyłam tak intensywnej bliskości, takiej pasji, jaką okazywał mi Diego. Przy nim zapomniałam o wszystkim, o mężu, o problemach, o presji, jaką czułam w domu. W ramionach tego przystojnego Hiszpana mogłam zostać na zawsze. Następne tygodnie były jak jazda na rollercoasterze. Po powrocie do Polski wróciłam do swojego codziennego życia, próbując poukładać myśli i emocje. Czułam się rozdarta między tym, co się wydarzyło, a obowiązkiem, który czekał na mnie w domu. Jednak nic nie mogło przygotować mnie na to, co miało nastąpić. Kiedy pewnego ranka zobaczyłam dwie kreski na teście ciążowym, poczułam, jak ziemia osuwa mi się spod nóg. Zamiast radości, którą wiele kobiet odczuwa w takiej chwili, ja czułam przerażenie. Zaczęłam panikować, a łzy same napłynęły mi do oczu. Nie były to jednak łzy szczęścia, tylko czystego lęku. Nie chciałam tego dziecka, nie chciałam żadnego dziecka. Dopiero teraz zrozumiałam, że nigdy nie planowałam zostać matką. Stanęłam przed lustrem, patrząc z obrzydzeniem na swój brzuch. Jak to możliwe? Dlaczego ja? Ojcem oczywiście był Diego. Z Jackiem nie sypiałam od miesięcy. Nasz związek był praktycznie martwy, mimo że czasem próbował jeszcze coś naprawić. Kilka razy podejmował próby, by odbudować naszą relację, ale ja za każdym razem go odtrącałam. Nie czułam już nic do mojego męża. Diego natomiast był wszystkim, czego pragnęłam w tamtej chwili. Co ja mam zrobić? Wyłam w rękaw mojej najlepszej przyjaciółki Zuży, która słuchała mnie z wyraźnym współczuciem. Masz dwa wyjścia, powiedziała rzeczowo, ale wiesz, że będziesz musiała powiedzieć Jackowi prawdę. Boję się, szeptałam, czując się jak mała zagubiona dziewczynka. To było straszne. Jak mogłam do tego dopuścić? Dlaczego zrobiłam coś tak głupiego? Ala, co ci strzeliło do głowy? Zuza była wyraźnie zirytowana. Naprawdę. Diego. I co teraz? Sama nie wiedziałam, co odpowiedzieć. To była chwila słabości, moment, kiedy wszystkie moje rozterki i problemy odeszły w cień, a ja pozwoliłam sobie na coś, czego nie powinnam była zrobić. Ale co teraz? Co dalej? Wróciłam do domu całkowicie wykończona. Jacek natychmiast zauważył, że coś jest nie tak. Zapytał, co się stało, a ja nie miałam już siły na kłamstwa, wszystko mu opowiedziałam. Patrzył na mnie z bólem i niedowierzaniem.
Widok jego cierpienia rozdzierał mi serce, ale wiedziałam, że już nic nie możemy naprawić. Najlepiej będzie, jak się wyprowadzę, powiedziałam cicho. Jacek nie protestował, był zbyt załamany, by cokolwiek odpowiedzieć. Spakowałam swoje rzeczy i tymczasowo zamieszkałam u Zuży. Potrzebowałam chwili spokoju, miejsca, w którym mogłabym pomyśleć. Wiedziałam, że muszę znaleźć sobie jakieś małe, przytulne mieszkanie, gdzie będę mogła ułożyć sobie życie na nowo. Nie mogłam podjąć żadnej decyzji dotyczącej mojej ciąży. Czułam się kompletnie zagubiona, a każda myśl o przyszłości budziła we mnie coraz większy niepokój. Zamiast działać, zamiast coś postanowić, po prostu tkwiłam w tym zawieszeniu, nie robiąc absolutnie nic. Problemów jednak nie dało się uniknąć. Musiałam poinformować moich przełożonych o ciąży. To była trudna rozmowa, bo wiedziałam, że nie spotka się to z entuzjazmem. I tak się stało. Usłyszałam, że w tej sytuacji firma nie może sobie pozwolić na mój awans. Nowe stanowisko wymagało pełnej elastyczności, gotowości do wyjazdów, a przede wszystkim stuprocentowej dyspozycyjności. Ich ton był uprzejmy, ale w słowach brzmiała wyraźna sugestia. Ciąża oznaczała dla nich problem. Pierwszy raz w życiu poczułam się tak jawnie dyskryminowana ze względu na to, że jestem kobietą. Mogłam się oburzyć, mogłam walczyć o swoje prawa, ale wiedziałam, że wykłócanie się w tej sytuacji mija się z celem. Nie miałam siły ani odwagi na konfrontację. W końcu do awansu formalnie nie doszło. Nikt mnie z pracy nie wyrzucał, nikt nawet nie proponował degradacji. Tylko że ja wiedziałam, że moje marzenia o rozwoju zawodowym przestały być priorytetem dla firmy, przynajmniej na najbliższe miesiące. Byłam kompletnie załamana. Tyle lat starań, tyle poświęceń, tyle nieprzespanych nocy, a wszystko zaprzepaściłam jednym głupim wyborem. Gdyby nie ten romans z Diego, gdyby nie to, że uległam chwilowej słabości, wszystko mogłoby wyglądać zupełnie inaczej. A teraz? Diego pewnie dawno już o mnie zapomniał. Nasza noc w Madrycie była dla niego jedynie przyjemnym epizodem, który zniknął z jego pamięci tak szybko, jak się pojawił. A ja? Ja zostałam z rosnącym brzuchem, pamiątką po tamtej nocy, która zmieniła moje życie na zawsze. Siedziałam na kanapie u Zuży, próbując zebrać myśli, gdy usłyszałam jej kroki. Zajrzała do pokoju, patrząc na mnie z czymś, co przypominało współczucie. Masz gościa, powiedziała cicho, z delikatnym uśmiechem. Gościa? Spytałam zdezorientowana. Nikogo się nie spodziewałam. To Jacek, dodała, tym razem konspiracyjnym szeptem. Jej ton sugerował, że czuła się niepewnie w tej sytuacji, jakby nie wiedziała, jak zareaguje na to, co właśnie mi przekazała. Wyszła szybko, dając mi chwilę na przygotowanie się na spotkanie z mężem. Moje serce zaczęło bić szybciej. Nie byłam pewna, co właściwie powinnam powiedzieć. Czy był gotów mnie wysłuchać? Czy przyszedłby raz na zawsze zakończyć tę farsę naszego małżeństwa? Z trudem zebrałam się na odwagę, by zejść na dół, i stanąć twarzą w twarz z człowiekiem, którego zraniłam. Kiedy wszedł do pokoju, jego twarz była zmęczona, oczy pełne smutku, ale nie gniewu. To mnie zaskoczyło. Spodziewałam się wyrzutów, gniewnych słów, krzyków, a on po prostu usiadł obok mnie na kanapie i spojrzał w moje oczy z głębokim smutkiem. Nie mogłam na niego patrzeć. Czułam, jakby każde spojrzenie na jego twarz przypominało mi o wszystkim, co zniszczyłam. Zamiast tego wpatrywałam się w przestrzeń przed sobą, milcząc. Jacek, choć początkowo również milczał, w końcu zaczął mówić. Jego słowa były ciężkie, jakby każde zdanie wymagało od niego ogromnego wysiłku. Wiesz, ta cała sytuacja mocno mnie przerosła, zaczął cicho, ale dała mi też dużo do myślenia. Miał rację. W ciągu tych kilku ostatnich miesięcy wszystko wymknęło się nam spod kontroli. Nasz związek był daleki od ideału, a decyzje, jakie oboje podejmowaliśmy, tylko pogłębiały przepaść między nami. Wiedziałam, że nie jest zachwycony moją ciążą. To oczywiste. Zaszłam w ciążę z innym mężczyzną. Mimo to Jacek mówił dalej. Wyznał, że nadal mnie kocha. Niezależnie od tego, co się wydarzyło, jego uczucia do mnie nie zniknęły. Był gotów mi wybaczyć. Słysząc te słowa, nie mogłam powstrzymać łez. Rozpłakałam się jak dziecko, pełna wstydu i poczucia winy. Jak mogłam dopuścić do tego wszystkiego? Jak mogłam zranić człowieka, który był gotów znieść tak wiele, by mnie zatrzymać? Przepraszam, wyszeptałam przez łzy. Proszę, daj mi drugą szansę. Obiecuję, że jej nie zmarnuję. Jacek nie odpowiedział od razu, ale jego milczenie nie było oznaką braku decyzji. Widziałam, jak walczy z emocjami, próbując zrozumieć, jak moglibyśmy dalej żyć po tym wszystkim. Nie było to proste ani dla mnie, ani dla niego. Ale wiedziałam, że jeśli tylko damy sobie szansę, jeśli zdołamy jakoś odbudować to, co straciliśmy, może jeszcze uda nam się ocalić nasze małżeństwo. Tego dnia poczułam pierwszy promyk nadziei. Byłam świadoma, że przed nami długa droga pełna wyzwań, rozmów, łez i niepewności. Ale ten jeden moment, kiedy Jacek wyciągnął do mnie rękę i powiedział, że jest gotów spróbować, dał mi siłę, by walczyć o nasz związek.